Cześć, tutaj Kuba, to jest moja nowa seria na kanale, która jest zatytułowana Tydzień z W W E. I w tej oto serii poruszymy sobie aż osiem kwestii, jakie właśnie miały miejsce w minionym tygodniu. A więc przejdźmy do pierwszego tematu w tym odcinku, czyli do pojedynku na WrestleMania trzydziestej pierwszej, która naprawdę zbliża się z wielkimi krokami, czyli walka The Rock kontra Roman Reigns, która stoi zresztą pod naprawdę wielkim znakiem zapytania. Istnieje szansa, że jak The Rock powróci, bo nie wykluczajmy, że po prostu nie powróci, no to istnieją takie trzy opcje, z kim by właśnie Rock miał się zmierzyć. Opcja numer jeden, Roman Reigns. Opcja numer dwa, Sting, co jest raczej nieprawdopodobne. A opcja numer trzy to The Beast, Brock Lesnar. Prawdę mówiąc, chętnie zobaczyłbym pojedynek Reignsa z The Rockiem. W tym tygodniu pojawiły się spekulacje na ten temat, jednak nie zapominajmy również, że byłaby to naprawdę bratobójcza walka na śmierć i życie, krwiożerczy pojedynek. Jak wiemy, oczywiście The Rock jest kuzynem Reignsa i na odwrót. Jednak czy Dwayne, gwiazda filmowa, jak i były taki prawdziwy wrestler tej organizacji, choć nadal jest obecnym, jakby nie patrzeć, no jednak czy The Rock, prawdę mówiąc, chciałby walczyć z Reignsem, z członkiem swojej rodziny, tak samo jak właśnie Roman Reigns z The Rockiem? Jednak, no nie wiem, nie wiem, wszystko zależy od nich. Jednak pamiętamy, jak również walczył mister McMahon z Shane'em McMahonem, to była walka ojca z synem na WrestleMania siedemnastej i jakoś kurczę nikt nie narzekał i ta walka też była dobra. Jednak prawdę mówiąc, skoro do tej walki doszłoby, to nie chciałbym, żeby ta walka była o pasy, tym bardziej nie chciałbym, żeby to był main event WrestleMania. Poniedziałkowe Raw w Stanach Zjednoczonych oglądało cztery przecinek trzydzieści osiem miliona widzów, co stanowi wzrost względem zeszłego tygodnia o około pięćdziesiąt tysięcy fanów. Jim Ross w tym tygodniu przeprowadził wywiad z Kurtem Angle, który wyznał w tym wywiadzie, że właśnie ma dużą chęć powrotu i zarazem zakończenia kariery w World Wrestling Entertainment. Jednak na chwilę obecną Kurt Angle jest gwiazdą T N A, a jego kontrakt z tą organizacją wygasa we wrześniu. Czy usłyszymy w W W E jeszcze te tradycyjne chanty You Suck? Przekonamy się w najbliższym czasie. Pojawił się Hulk Hogan na live evencie w Tokio i podpisał on kontrakt z nową gwiazdą W W E. Mowa tutaj o zawodniku, który nazywa się Kenta i jest wychowankiem szkoły japońskiej, czyli naszych właśnie wschodnich sąsiadów. Oprócz tego Kenta oficjalnie ogłosił, że będzie walczył w N X T czyli w obecnej rozwojówce W W E. Miałem przyjemność oglądać tego zawodnika i jego walki właśnie w innych federacjach poza W W E. No i cóż, powiem wam szczerze, to jest bardzo, bardzo, bardzo duży talent. Jak będzie, przekonamy się. Aleksander Rusev w najbliższym czasie ma właśnie dostać ogromny push związany właśnie z zawodnikiem, no, którego najprawdopodobniej dostanie na SummerSlam. No i cóż, y, tym zawodnikiem na dziewięćdziesiąt dziewięć procent będzie nikt inny jak The Big Show. No i Big Show właśnie, no raczej zmierzy się na największym wydarzeniu tego lata z Rusevem, no i najprawdopodobniej przegra, żeby podpromować młodą gwiazdę. Mówiło się dużo po debiucie Ruseva, że to właśnie on zmierzy się z nikim innym jak z Johnem Ceną na jakimś wakacyjnym pay-per-view, jednak wiemy doskonale, co z tego wyszło. Cena jest mistrzem i raczej to jest za wysoka półka dla Ruseva, jak na chwilę obecną. Do karty na Battleground, czyli następne pay-per-view, zostały dodane aż cztery pojedynki. Mowa tutaj oczywiście o walce Deana Ambrose'a z Sethem Rollinsem, czy też tag team meczu pomiędzy The Usos a rodzinką Wyattów, gdzie będą pasy na szali oraz będą również liczone dwa na trzy przypięcia. Oprócz tego Paige zmierzy się z nikim innym jak z A J Lee, na szali będzie pas Div, więc miejmy nadzieję, że również z tego wyjdzie dobry pojedynek, a Chris Jericho zmierzy się z Brayem Wyattem, co wielką niespodzianką nie było. Daniel Bryan jakiś czas temu doznał urazu karku, poważnego zresztą, tym samym miał powrócić za jakieś dwa trzy miesiące i zmierzyć się z Brockiem Lesnarem na SummerSlam, jednak wiemy, jak się to zakończyło, pasy zostały mu odebrane, a Daniel Bryan sam w tym momencie odpoczywa w domu. Jednak w ostatnim czasie pojawiły się właśnie takie doniesienia, że Bryana przerwa może potrwać dłużej i Bryana możemy zobaczyć dopiero pod koniec roku. Jednak w tym momencie mogę życzyć mu szybkiego powrotu do zdrowia. Na jutrzejszym Raw, tak samo jak i na nagraniu SmackDown, powróci nikt inny jak dwukrotny Hall of Famer W W E, czyli The Nature Boy Ric Flair. Woo! Jednak jeszcze nie wiemy, jaka będzie właśnie jego rola. Jednak spekuluje się na ten temat bardzo dużo, że może Nature Boy zostać generalnym menadżerem Raw, że może coś wmieszać w storyline z Johnem Ceną, jak i tym całym Authority. Oprócz tego najprawdopodobniej, to jest taka prawdopodobna opcja, że będzie menadżerem jednego z zawodników, a tym zawodnikiem ma być The Miz. Jak pamiętamy, tam panowie kiedyś, no nie tyle prowadzili program ze sobą, co po prostu był akurat w program z The Mizem wprowadzony Ric Flair. W końcu to, no wiecie, niesamowity The Miz wykonywał akcję, zakładał figure four leglock, po którym właśnie klepali jego przeciwnicy, tym samym Wade Barrett w pre-show'le WrestleMania właśnie dwudziestej dziewiątej.
No i to byłoby na tyle z przeglądu tego tygodnia. Za tydzień słyszymy się w takiej samej formie z gameplayem i z ogólnie różnymi tematami ciekawymi. Co będzie jutro na Raw? Zobaczymy. Czekam, czekam, jeszcze raz powiem wam to szczerze, czekam z niecierpliwością, czy zobaczymy debiut Stinga, czy Honky Tonk Man oraz y, nikt inny, jak właśnie Psycho Sid y, również powrócą, czy może to chodzi o grę W W E dwa K piętnaście? Przekonamy się. Do usłyszenia w kolejnych odcinkach oraz jutro na SmackDown, gdzie turniej o pas mistrzowski świata wagi ciężkiej, a właściwie pretendenta do niego, będzie kontynuowany. Cześć!